Dużo szufla na esportowej scenie, do tego spekulacje odnośnie nowego update'u i Simple Fury. Zostaw łapkę w górę, jak też nie wierzysz w tą ostatnią kwestię, a my lecimy. Panie i panowie, zaczynamy sobie od Astralis, które zmienia swoich zawodników. Jak możemy zobaczyć, HooXi dołączył do tej to właśnie formacji i tym samym wykosił Kadiana, który tak na dobrą sprawę będzie stand-inem w PGL Astana, w związku z czym dosyć ciekawie. Należy sobie zwrócić uwagę na to, że Kadian również zatweetował, że ciekawe czasy i że powie coś więcej później. Kiedy to będzie później? Nie wiadomo. Może to być jutro, może to być za rok, a może to być za 10 lat przy okazji jakiegoś to wywiadu, w związku z czym musimy sobie poczekać, tak? Należy sobie powiedzieć, że też jakieś spekulacje powoli rosną na temat tego, gdzie Kadian mógłby się wybrać, gdzieś tutaj Furia się tutaj przebija, gdzieś tam G2 jeszcze w tle jest tak dalej, G2 po ostatnich szuflach, no nie wiem, tak czy siak zobaczymy, gdzie owy Duńczyk znajdzie swoje miejsce. Na chwilę obecną skład owego to właśnie duńskiego składu, skład duńskiej formacji prezentuje się w sposób następujący. Jest to oczywiście Astralis uplasowujące się na 15 miejscu w rankingu HLTV. Astralis, czyli oczywiście legendarna drużyna, która no miała swoje naprawdę potężne momenty i zdecydowanie trzeba pokusić o stwierdzenie, że jest to legendarna drużyna esportowa. Być może już aż tak nie błyszczy, być może już teraz nie bryluje na największych turniejach, być może nawet się nie kwalifikuje na największe turnieje, co też należy sobie zwrócić uwagę. Ile to było? Piąty major pod rząd, na który się nie dostali? Chyba coś takiego, w związku z czym pożyjemy, zobaczymy, jak to się będzie dalej prezentowało. No i jestem ciekawy, czy ten HooXi faktycznie jest w stanie tutaj cokolwiek więcej wnieść do owej formacji, czy coś się tutaj zmieni, czy faktycznie ich pasa zostanie przerwana. Były w ostatnim czasie spekulacje odnośnie bankructwa owej to drużyny, no i owy transfer chyba poniekąd to ucina, a przynajmniej na chwilę obecną zawiesza owe to plotki, w związku z czym ciekawy jestem, jaka jest przyszłość tej to formacji. No, zważywszy na taki skład, zważywszy na też organizację, markę organizacji i wcześniejszą gabletę osiągnięć, no to myślę, że ich ambicje są dużo wyższe niż 15 miejsce w rankingu HLTV. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Ale no cóż, jesteśmy tu i teraz, jesteśmy przy okazji IEM Melbourne, które trwa w najlepsze. Możemy sobie zobaczyć, że w tym momencie trwają mecze, w którym to Falcons no daje fory Vitality. Oni tutaj co prawda zostali skuszeni 100 tysiącami dolarów od ESL, tak jak to już mówiłem wczoraj, jeżeli nie oglądałeś wcześniejszego odcinka, to koniecznie nadrób. Ale dla nich 100 tysięcy dolarów nie robi kompletnie żadnej różnicy, nic to nie wpływa, więc oni obejdą się. Obejdą się bez takiej to właśnie kwoty, w związku z czym tak to się właśnie prezentuje, tak to tutaj wygląda. Należy zwrócić uwagę na organizacje, które pożegnały się z owym turniejem. Complexity, czyli ostatnie zaskoczenie właśnie Ostatniego dużego turnieju w Belgradzie czy w Bukareszcie. PGL Bukareszt to był. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że tam zabłyszczeli dosyć mocno, tutaj się uplasowali na 9/12 miejsce. Należy również zwrócić uwagę na FlyQuest, czyli na organizację, która grała u siebie, bo to australijski roster jest, a to jest w Melbourne w Australii, w związku z czym na własnej ziemi poszło im tak średnio i to dosłownie średnio. Należy oczywiście zwrócić uwagę na Falcons, które przeprawia się z Vitality, ale to już mówiłem, że po prostu oni tutaj na spokojnie nie potrzebują się po to schylać. Należy również zwrócić uwagę na inne rezultaty, które tutaj mecze miały miejsce. Tak to się wszystko prezentuje, tak to wygląda. No i najbliższe mecze, to możemy zobaczyć, tutaj będą w taki owy to sposób właśnie rozgrywane. Wiadomo, że jeżeli Falcons tutaj da fory Vitality, to jeszcze jest dla nich światełko w tunelu. No i tak to się prezentuje, więc najbliższy weekend szykuje się dosyć mocno, jeżeli chodzi o sportowe doznania. Co prawda godziny może nie aż najbardziej zachęcające nas Europejczyków, ale myślę, że dla prawdziwych fanów jest to do przeżycia. Pragnę jeszcze zwrócić uwagę na statystyki, gdzie na chwilę obecną, przynajmniej statystycznie, najlepszą drużyną okazuje się być Vitality z najlepszym ratingiem, tylko pytanie, czy jakby rating to jest wszystko. Tutaj dobrze też błyszczy ropz, więc tak to się prezentuje. Ropz oczywiście grający w Vitality, w związku z czym dosyć ciekawie i zobaczymy, co będzie dalej. W ogóle dwóch graczy narodowości izraelskiej to jest coś, co mnie tutaj dosyć mocno ciekawi. Ale możemy sobie już przejść troszeczkę dalej, tym razem bardziej na zachód, a mianowicie do Brazylii, gdzie to właśnie Furia posadziła na ławkę Skulsa i co ciekawe przyjęła Jekindara, w związku z czym zobaczymy, jakim się tutaj będzie wiodło. No Jekindar myślę, że znana postać, w związku z czym miejmy nadzieję, że monitor będzie mu jasnym. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że aktualny skład prezentuje się w sposób następujący. Myślę, że tak na dobrą sprawę dosyć ciekawie to wygląda. Jestem ciekawy, a nie, Liquid Yekindar już był na ławce. Dobrze, tutaj mamy chill, bo już się bałem, że tutaj polski półroster jest zagrożony, ale na szczęście tutaj on był na ławce, w związku z czym tak się to prezentuje. Furia na 16 miejscu w rankingu HLTV, zobaczymy, jak dalej wystrzelą. No i proszę Państwa, są plotki. Pojawiło się coś takiego, że w związku z ostatnimi plotkami tak by się mógł prezentować skład. No i wszyscy widzimy tutaj pana Kostyliewa, który jest tutaj na pierwszym oczywiście miejscu, że on tutaj ma niby do Furii dołączyć. Przyjacielu, ja nie żebym był jakimś pesymistą, czy coś takiego, ale czy Simple może faktycznie do owej Furii dołączyć? Chyba sam możesz sobie odpowiedzieć na to pytanie. Zawsze jest jakaś szansa. Zawsze jest szansa na szympansa, ale nie oszukujmy się, ani nie ma jakichś turbo mocnych plotek, ani Simple w ostatnim czasie jakoś mega nie teasował tego, że będzie jakoś wracał. On ma w zwyczaju jednak, jeżeli coś się dzieje, to mówić o tym więcej. Jest o tym najczęściej głośniej, najczęściej informatorzy też o tym w jakiś sposób mówią. A tutaj co do Furii kompletnie mi się to nie zgrywało. Nie wiem, jak on by się tam miał z nimi dogadać. W sensie, no zgaduję, że jakiś wspólny język może by znaleźli, w sumie może nawet czemu nie. Ale z drugiej strony jakoś mi to mega, mega nie pasuje. Zważywszy na to, że Simple, umówmy się, de facto mógł grać w każdej formacji, tak się przynajmniej wydaje, że każda formacja była nim zainteresowana, więc akurat Furia... Rozumiemy chyba sytuację i przechodzimy dalej, gdzie wczoraj wydarzyła się dosyć ciekawa akcja z panem Slenderem w roli głównej, który tutaj defuzował. Czy to był Ninja Defuse? No nie pokusiłem się o takie stwierdzenie, aczkolwiek można zobaczyć, że był pod dosyć mocnym ostrzałem. Tutaj zarówno pan Nix, jak i pan Hellzerk no cisnęli ile się da, w szczególności te ostatnie kule są dosyć niesamowicie interesujące, w momencie, gdzie nawet przez smoka było go widać, ale pomimo to chłopowi udało się rozbroić. Czy było to szczęście, czy było to niesamowite wyrafinowanie? Tutaj kwestia jest no, sporna. Myślę, że też tutaj należy również zwrócić uwagę na niedowalenie CS-a, też błędy w hitboxach, no bo umówmy się, no jak widzimy coś takiego, czy to wymaga jeszcze jakiegoś komentarza? Przecież strzały leciały idealnie w głowę, chłop miał w ogóle 30 HP. Szkoda gadać, szkoda gadać, przyjacielu, więc przechodzimy do kolejnej kwestii, a mianowicie możemy zobaczyć, że pojawiło się dosyć ciekawe nagranie oczywiście z Anubisa i tutaj z taką grafiką. Jest wiadomym pytaniem, czy chcielibyśmy zobaczyć taką grafikę w CS-ie. No i z jednej strony ciśnie się jak na usta, że oczywiście, żebyśmy chcieli, że piękne, że cudowne i w ogóle, ale z drugiej strony, patrząc na to, co się działo przy okazji CS-a 2, dokładnie to przesiadki z Global Offensive na dwójkę, gdzie grafika, umówmy się, chyba zgodzimy się, że podskoczyła gigantycznie do góry i nadrobiła kilka lat. Zgodzimy się z tym, myślę, że się zgodzimy. I tak były głosy sprzeciwu, były głosy, które mówią, że jest za jasno, że jest za bardzo cukierkowo, że to nie pasuje do CS-a, coś takiego. Więc jeżeli byśmy zobaczyli coś takiego, to jest grupa graczy, którzy mówią, że wow, ale super, ale fenomenalnie, ale jestem przekonany, że zdecydowana większość mówiłaby na zasadzie, że no, teraz są jakieś cienie rozpraszające, jakieś tutaj cienie, które w ogóle przez nie się nie da zauważyć przeciwnika. No byłoby masę, masę z tym problemów. Także z jednej strony niby fajnie, niby spoko, a z drugiej strony umówmy się, no właśnie, wygląda fajnie na frag movie, proszę nie, będzie problem z FPS-ami i tak dalej. Więc tak wygląda kwestia grafiki. Zostało zadane również pytanie, czy chcielibyśmy powrotu rozgrzewek na mapach 1v1, coś takiego zostało wprowadzone w Global Offensive mniej więcej na kilka lat przed właśnie odejściem od tego to tytułu i muszę przyznać, że cieszyło się to dosyć dużą popularnością, dosyć gracze byli na to pozytywnie gdzieś tam przygotowani. Warto sobie zwrócić uwagę, że te rozgrzewki, które teraz trwają chyba jakoś 15 sekund, jak wszyscy dołączą, zanim się kupi tą broń, zanim dojdzie do starcia z kimkolwiek, no to się szybko wyłowi banie, albo się rozda jedną banię i się dostanie jedną banię i to jest tyle z rozgrzewki, więc to według mnie miałby jakiś większy sens, większe ręce i nogi, więc pytanie, czy coś takiego możemy ujrzeć przy okazji kolejnego update'u. A jeżeli już przy kolejnym update'cie jesteśmy, to cały czas nie milkną echa, jeżeli chodzi oczywiście o charmsy, które są projektowane przez community, których naprawdę wiele, wiele się wynurzyło. No i pokuszę się o stwierdzenie, że już długo owych charmsów nie dostaliśmy. W związku z czym być może jest to czas, by coś takiego się pojawiło. Warto też popatrzeć na to, że ostatni update, który otrzymaliśmy, update z dniem 1 kwietnia, był dosyć mocno kontentowy. Czyli jakby na to nie patrzeć, pokuszę się o stwierdzenie, że był nawet cholernie bardzo kontentowy, jeżeli chodzi o nowe skiny, jeżeli chodzi o nowe kolekcje, nowe skrzynki i tak dalej. Więc pytanie, czy Valve chciałby dodawać coś jeszcze, żeby tutaj bardziej to monetyzować. Pytanie, znaczy odpowiedź jest oczywista. Czemu nie? Ale z drugiej strony, czy to jest na pewno to, czego potrzebujemy? Warto zwrócić uwagę, że ostatniej dużej takiej aktualizacji, że się tak wyrażę, grywalnościowej, czy takiej, która wpływa bezpośrednio na rozgrywkę, no to nie widzieliśmy momentu wprowadzenia traina, czyli od 14 listopada. Tutaj nic wielkiego się nie wydarzyło, co jakoś faktycznie bardziej zmieniało tą grę, w związku z czym myślę, że community bardziej domaga się czegoś takiego, niżej czegoś takiego. Pomimo, że ładne, pomimo, że fajne, no to myślę, że community jednak by chciało zobaczyć, nie wiem, może jakąś mapę, może jakieś odświeżenie, może cokolwiek takiego.
Więc myślę, że tak to się prezentuje. I jeszcze bardzo ciekawa, fajna ciekawostka, bardzo ciekawa ciekawostka. XD, tak chciałem sobie powiedzieć, że zarówno market krypto, jak i market CS2 leci do góry. O markecie Steamowym z CS2 mówiłem wczoraj, że naprawdę wystrzały są dosyć potężne. Natomiast jeżeli chodzi o krypto, przykładowo Ethereum tylko w dniu wczorajszym około 10-12% do góry, więc tak to się prezentuje. Ciekawostka na koniec również, że MrBeast na swoim Steamie zapomniał również o takiej M9, którą ma i udało mu się zrobić na niej plus 900% wartości. Więc myślę, że jest się czym chwalić. Tak samo jak będziesz mógł się pochwalić, jak zostawisz łapkę w górę. Będę turbo wdzięczny i to jest dopiero powód do dumy. To jest powód do radości, jak zostawisz łapkę w górę, jak subujesz kanał, to już w ogóle. A tymczasem życzę ci miłego dnia. Do następnego, trzymaj się, strzała!